Organa's plan to get into our time. And I do believe I saw Avalon, the final resting place of King Arthur. It was a floating island in the sky. Probably the most beautiful place I'll ever see in my life. Isn't it an island in the mist, surrounded by water somewhere here on Earth? I don't know. The only thing I do know is that I never saw so much magic in my life. Merlin didn't want to say much. I had a feeling he just wanted to get out of there. He was present all the time as a keeper of the castle. But at the end, I was able to bring him to life with summon. He hid in one of the towers of the castle. Of course, we'll never know what would have happened if I hadn't defeated Morgana. And what is this for? According to the book, this is the secret Arthur's armor. It is all well explained in the book. There were six pieces of it, and this is the correct position of how they should be if you put them all together. So what now? It looks like you've collected all of them. I have no idea. But it's the only thing I could bring from the castle. Everything else simply vanished. There is also a place for Arthur's sword, which I had to put into the rock to break the magic barrier of the castle, so I was able to escape. And which I got back from the underwater ruins near Topaz Island. That was its location in the present. You know what is the best part of all this? That in the ruins, I've found also this cup, which I believe is the holy grail which everybody is looking for. And you didn't tell me this? I wasn't sure until now, but I think I know where it should go. Cześć witajcie! W bonusowym levelu wróżka. Jest ze mną pisełko. Jestem. I torgus. Jestem, siemka. Ej, ale sztos! No i udało nogi. się? Udało się. Ej, jaki plecaczek w ogóle? Widzicie? To? O to serduszko. Wruszkę. <laughs> o, czekajcie. Uwaga! Nie opuszczaj tego poziomu przez Alt plus Ero. Nie, ja nigdy tak nie wyłączam. I co robimy? Lornetka, Flary. Boże, Czarna ja się... materia do wsadzenia jest. Jest, słuchajcie, mamy to. Skorzystaliśmy z jakiegoś save'a. Widzieliście, że zupełnie inaczej catscenka. Tak, tak, ona gadała, że jakąś czarkę znalazła tak. w podwodnych ruinach tej wyspy. Tak, I że tak. odzyskała Excalibur w ogóle też ze tak. tak. No nie? my tego nie zrobiliśmy. Bo my jesteśmy... tego nie zrobiliśmy, bo jesteśmy lamy. Tak. Ja walnę pierwszy zapis, mm -hmm. to jest, magiczny ogród, sekretny poziom. No to już sekretów nie będzie raczej, nie? To raczej nie, ale szukać. widzicie ten sztos. Gdzie my idziemy? Właśnie, lewo, prawo, co tu się na robi Na dół? W ogóle? Chyba na dół trzeba, nie? A nie da się tutaj skoczyć po górach, coś poskukać? A właśnie, dałoby się chyba, a te skrzydełka się nie majtają. No... No, ale co ty tam, fajnie wygląda. Na dole jest jakaś brama. Mm. Dobra, skaczę tu po górze na razie, bo ja się da. Ja też na razie, tak. Mhm. Nie wiem, gdzie to prowadzi. Ale... To jest. Jezus, Maria! Coś mnie też wystraszyło. Ale nie zginąłem. No ja też nie wiem, co to było. Jakaś kula chyba. Kula, nie wiem, jest jestem kula. na środku tutaj przy takim czymś, ale. Ach, jestem nad bramą. Takim dziwnym czymś. Jestem nad bramą. Jakieś... Nie, to do jakiś straszak był. To jest jakaś konewka w ogóle. Jest zaraz mnie po prostu coś. Targa. Tak nie doskoczyła. Jeszcze raz. No, jest jest coś tam. Ja, ja mam takie korektaż. pokrętło, przekręcam takie brązowe. Nie hmm. widzę pokrętła na razie. A ja mam konewkę. lewą stroną górą cały czas się. Ona bierze tę konewkę. Jezu, nie mogę tam doskoczyć. A gdzie macie konewkę? Ja nie mm, wiem, czy ten. Taki ster przekręciłaś? Tak. No to jak wrócisz się dupą do niego, o, no, no. to po lewej stronie. Za tym skosem takim to jest. No, mam konewkę. To jak dobra. ja mam tam skoczyć. No, ja poszedłem na koło w ogóle przez ja też, na bramę. Ja też od dupy stronę, tak. Ale właśnie my do bym... tego pokrętła się Dobra, nie ja sobie doskoczyłam, a to jest jakiś skrzat, tak? Jest. Dostaniemy się chyba. A nie, ja dostaniemy się... się, dobra, tak, tak, no tak Dostałam się. To się. Hmm. to otwiera, to pokrętło? Nie wiadomo. Nie wiem. A mamy flary Ale tam jakieś, jest nie, nie mamy. Dalej. No, ja odpalałam flarę. Tak? Ja nie mogę. Od... A dobra, teraz mogę, dobra. No to ja idę Ale nie w to mogę przejście. teraz wykręcić tu przy tym skrzacie. No ja też nie mogę. Chcę w to przejście, słuchajcie. Jak ty torby to, tu skoczyłeś tam stąd? nie wiem, jakoś tak po skosie. Ale tam na ten rożek taki? Tak, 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 na rożek. Słuchajcie, to prowadzi nas w ogóle do nowej lokacji, nie? To na przejście. rożek, no okej. Okay. No to czekaj, mam ster. Ale nie wiem, czy my tu idziemy. Jeszcze tam no, nie oblokaliśmy na dole, nie. No na dole jest brama, więc pewnie coś trzeba zdobyć. A tu jest naś... jakiś źródeł, znaczy fontanna taka, nie? A to na środku to coś się robi z tym? Na dole jest o, do włożenia o, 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 coś. O, dobra, zbagowała mi się chyba. Nie, fontanna się nie rusza, tak? Czy tam co to jest? Może to trzeba podpalić coś? Tu jest do jeszcze coś do włożenia, dwa miejsca do włożenia. Jest taka rączka, jest przy głównej bramie coś do włożenia, jakaś kula. Kolejna. Kolejne... A po co jest ta złota kula? Jest kratka? kulka, słuchajcie, na dole, zejdźcie na dół. Jest kulka do tej ręki na dole. Aha. Czyli mam e, wrócić się, tak? No jest, bo... bo ja i tak spadłam na dół, i tak, więc wiecie. I wy nie poszliście tam dalej, gdzie to pokrętło. No nie, bo Dobra. mówisz, że tam jest następny level. Słuchajcie, tak? ale to nie głos... level, tylko nowa lokacja. Głas można popchać. To można? Ten głas można pchać. Nie wiem, jaki głos. I tam jest jakieś trybko do wsadzenia, tej skale, koło tej takiej złotej, z pudła złotego. No widzę pudło złote, jest głaz, ale ja najpierw mm. chcę zdobyć tą kulkę, gdzie są mówi. No, dole. gdzie jest kulka? Ale w jakieś konkretne, jakieś miejsce, coś? W przejściu jakimś czy se leży? E, no właśnie. Przez krzacia, znowu, A, widzę, zamienia się, widzę, wiecie, widzę, w... Widzę, widzę, widzę. Ten głaz przesunę, o którym mówicie. Bo są dwa głazy w ogóle jakieś, jest jeden i drugi. Ale oba się da przesuwać? Tak. Dobra, ja na razie no to ja jeden ja przesunęłam widziałem. ten na lewo od głównej bramy takiej wielkiej. Tak w prawo go przesunęłaś? No w bok po prostu. Ja w stronę tej no no. skrzyni takiej złotej, nie? No jest nie? tu coś, ale ja muszę po tą jeszcze. iść jeszcze. Ja co tu tutaj. jest. I znowu coś jest do wzięcia przez skrzacie. Jakiś, jakaś sakiewka. Aha, no to idę tu. Jezu, jak się przestraszyłem, tu trzeba wcisnąć płytkę na To nasiono, słuchajcie, nasiono. Sobie <grym> nasienie. Robić. Tak. Tu jest jakaś podpowiedź, Ale się nie dziwię, że skrzat to zostawił. Ona takie są, nie? Podpowiedź tam jest, nie wiem, czy to będzie ważne, czy nie. No. Za drugim głazem chyba. No tam są. A, a jakieś tu się trybkę, wkłada czy tą coś? kulkę przecież na tą rączkę, tak? No właśnie nie, ona a nie. Nie chce jej włożyć. Też byłam przekonana, że tak właśnie powinno być, ale tak nie jest. Ale gdzie jest ta druga kula, o której wy mówicie? Znaczy głaz. A doszłam chyba i tutaj trzeba będzie tą kulkę włożyć. I znowu kolejne pokrętło. Słuchajcie, mamy tyle tutaj alternatyw, że nie wiem za co się. Nie brać. wiem, gdzie macie głaz, serio. Ja mam pokrętło. Drugie. No ja też i kulkę do wsadzenia na rączka. Kurwa, ja nie mam kulki, przepraszam. Ja nie wiem gdzie głaz. A jest, dobra. No ja otworzyłam jakąś bramę tą ten. Aha, bo ma to gdzieś... To jest jakaś woda na dole. No. I wy nie za musiał. ten głaz tam weszliście, tak? Tak. To jest jakaś I bołda. za tym, które ja odsuwałem nie było was jeszcze dobra. Jest tutaj kulka znowu, następna w środku. Ale ja nie mam Będzie kulki. może ta na dół. Z jakiś słoik. Jak nie masz I... kulki? No bo ja nie wziąłem jej. Ale to przy I... tym skrzacie nie wziąłeś? Mhm. Ej, ale ja nie mogę tu przejść. Aha, tu się idzie. Jezus, ile tu jest fantów do zebrania, to jest masakra. Co ja pozbierałam jakąś w ogóle, takie jak się by się motylki łapało. A co tak ten skrzat dosłownie? zostawił, jakiś Światkę woreczek? Mam. Sparuj, z czym mam to sparować? Trzeba łapać motylki. A z pustym sło takim mm, do złapania wróżki. Aha, spoko. Okay. <laughs> Wielka manierka, sparuj z czym mam to sparować. Aha, bo nie tutaj się to, się, zaraz. to się łączy wszystko, ale ja nie mam tej kuli. I tu jest kolejna rączka jakaś w ogóle. Ale jak nie masz awesome. kuli? No, ona jest na początku. To jest kolejna rączka do wsadzenia. Dobra, mam tą kulkę, ale teraz pytanie: czy ta kulka jest do tej rączki też, czy tylko do jednej? Nie wiem, czy my mówimy o tych samych kulkach. Jedna kulka była do tej pory, tak? No, nie, dwie. Znaczy, ja wkładam na razie jedną na rączkę. To ta druga jest za, tym, za tą bramą, tak? No to druga jest też tam, gdzie właśnie była pierwsza do wsadzenia. To tam jest rączka druga. Ja pytam się o kulkę. Kulka, kulka jest Jezu, za bramką, dobra, mam. No to ta kulka będzie do tej rączki, gdzie była pierwsza kula. Słuchajcie, a tu nic więcej nie ma, tak? Tylko kulka i tyle. I skrzynka jakaś, tak? Nie Uch. no, przecież tam masz słoik i do łapania wróżek. I książka jakaś, tak? Tak. A to też się podnosi ten słoik, ja pierdzielę. I tyle, Okej, okay, tak? to jest z łapania wróżek. Musimy uważać, jak stąd wyjdziemy, ble bla bla Jakaś nagrody dla... dla... skrzatów i tak dalej, i tak dalej. Ale to światła po oczach dają. Kurde. Dobra, to ja idę tu na dół. Na dół w sensie... Aha, bo to się łączy wszystko. Bo to do tej drugiej tej chodzi. I tutaj jest mała manierka i na pewno trzeba tą wodę tu napełnić. No na pewno. Ja od ale razu to myślicie, robię. ale myślicie, poczekaj. Wielka manierka i mała manierka. Ja mam na razie małą tylko. No ja mam dwie, ja mam jedną i dużą. A gdzie masz drugą? Znaczy, gdzie znalazła się? Nie wiem. O boż. Fajnie. No bo przecież jestem cały czas w tych samych miejscach co wy. No ale musiałaś gdzieś ją znaleźć, skoro my jej nie widzieliśmy. A tu po drodze ja nie widziałem żadnej. Wszystko robiłam to samo. I w ogóle ona ma, jest tak Macie wielką czy małą? Mam wielką i ja małą. Ja mam małą. macie. To ja Konewka mam małą i taki wielką. jakiś kwiatek? Nie tak, wiem, to tak jest. i pisze wielka manierka, nie? Uh -huh. A, no. że ten kwiatek jest wielką. O oh. że. A siatki się nie da z niczym sparować. To jest jako siatka po prostu, tak? Czy co? Dobra. Parujesz, parujesz siatkę z tym słoikiem czy z czym to tam jest? Czekaj. A siatka sparuj ze słoikiem. Pusty słoik. Aha, no dobra. I co? No i tyle. I to jest nałapanie wróżek. I co dalej zrobiliście? No i szłam na dół, tam gdzie jest ta woda, żeby sobie tą e, wodę nie. Mm -hmm. no. Ale ile tego nie wiadomo. Nie, nie no? wiem, ja, na, ja sobie nalałam do jednego i do drugiego, żeby wiedzieć, od czego później zacząć. No to dobra. chodźmy teraz tak. w takim razie do drugiej kulki wsadzić drugą kulkę. A tak, ja tu kodzie? idę dalej, nie? Bo tu jest dalej jakieś przejście. to jest powrót. Bo to się tak? łączy wszystko. Tak, ze sobą. Ja nie wiem o tym. To jest to przejście, co A to, to nie poszliście. A to jest to przy tym, dobra. Mhm. Tą to, to teraz na dół chodzimy, czy... tak. spróbuj... a słuchajcie, a może tu właśnie na środku trzeba będzie coś nalewać. A tak, może... ale przesuńcie sobie jeszcze ten głaz drugi, mówię wam. Tam są takie trybka. Tak, są trybka i trzeba stanąć na taką e, naciskową. A głaz jest na dole? Tak, Na, tak? na dole. Ale tak? gdzie go przesunąć? do środka czy na Na bok, na bok, na bok. Bo tam się chyba hmm, jak nie za bardzo coś. widzę na razie gdzie jest ten głaz. Ona tak jest tam gdzie e fontanna. W sensie to na środku, co jest gówno takie, to jest tu gdzieś chyba. Jaka fontanna? No ja ci tak nazywam. W ja sensie na dół zeskoczę do masz taką klatkę złotą, nie wiem czy kojarzysz. Tak. W tej klatce złotej jest głaz. No i tutaj też jest druga rączka przy okazji. Jest tak. druga rączka, no. Rączka to wiem, dobra, jest tam tutaj gdzieś i są jakieś zagadki, tak? To tak, pomoże. no tam jest jakaś podpowiedź w ogóle na ścianie, nie? A, no i co i co ja tu mam zrobić? Ale ja mam już chyba... Zobaczymy to. Ej, ja mam tu jakiś, jakaś strzałka, mi się pojawiła. Staliście, wsta, Weszliście na to i tak. jak to zaczęło chodzić? Aha. Tak, tak, tak. tak. Ja nie mogę tego ale przesunąć. Ale to wiecie co, to są te same przecież co w tej książce chyba symbole przecież? Chyba tak, ej, ale słuchajcie, o co chodzi. Ale Dobra, trzeba idziemy na to tam, staną, gdzie ta łapka, czy nie? tak? No, ja już ją tutaj użyłem, tej kulki na tej łapce. No trzeba tak. stanąć na to tam w środku? To jest, jest potrzebne, wymagane? Czy to jest podpowiedź tylko, czy co? właśnie no nie, wiem, ja stanęłam na to. Nie, no ja też I nie i co stanęłam. się stało? No stało nie wiadomo, się? tylko zaczęło działać. Aha, no bo ja tam nie wejdę już. A czemu to nam pokazuje, że. W te... A to nie jest wróżka? Tego nie trzeba złapać. A nie trzeba właśnie nasiona tu jakoś zasadzić czy czegoś. A trzeba ja to Słuchajcie, Ja już tego nie przesunę, nie mogę tam wejść. Co, złapała ci? Tego nie, gdzie nie możesz wejść? No tam do środka, musicie mieć no save. Znowuj, to znowuj. Nie, bo mam kamieni w środku. Ale z loadu jakiś poprzedni... Sej. No to to będzie zanim zdejmujemy te wszystkie rzeczy. No ale to ty na jednym zapisujesz? No ale ja to przesunąłem już dawno kiedyś na początku. Ale nie rozumiem. Cze ja też nie rozumiem. Czekaj, coś ci się skopało. No bo mam głaz w środku. A czemu masz w środku? No bo go przesunęłem do środka, już mi dało wyciągnąć i tak zostawiłem i poszedłem. O bo. Dobra, ja jestem, ja mam save'a, tutaj była płytka i teraz ona się kręci. A to jest na czas? Czemu to się nie kręci w środku? W sensie, aha. Tu mam szczerze, że nie wiem. No kręci no się chodźcie. czy nie kręci się, bo już nie no, wiem. Teraz, teraz się kręci jak nastąpiłem, bo się nie kręciło. A, no to może jest na czas faktycznie. Nie wiem, co Ej, mamy tu zrobić. bo mi się kręciło wcześniej. A jak stanę teraz znowu? Tak, znowu mi działa, tak, to jest na czas, słuchajcie. A dobrze, ale co się robi? Tutaj bloka wsadzona i co? A może u góry coś się robi? Właśnie teraz idę, ale na górę. A po co jest ten blok tutaj? Ten No, żeby wejść sobie, nie? No to może trzeba jakoś coś zrobić szybko. Ale jak mam tam wejść? Normalnie. Czekajcie, bo to ta właśnie... Aha, której strony niby. Aha, czy coś niebieskie plus coś białe to jest jakieś super ekstra niebieskie coś. A zielone to i niebieskie to złapać, jest korolistna koniczyna, tak to wygląda. Tak ta zagadka by mówiła. A tu A na górze na pewno nic nie ma? No ta odpowiedź na tej tak... ścianie. Dobra, nie? ja idę jeszcze do tej fontanny. Jak to jest? Kłupię, to... Standardowy A my ta fontanna tam jeszcze, taka, I? czy takie fontanna, to wiecie? co, co To kuźwa było tam mogłem było. To stanąć. na środku takie, tak? Czekajcie. co nie to jest, tam? jest to. To jest jakieś dziwne. Kakać? nie? Aha, a może co to co są takie wiatry w ogóle. Aha. A próbowaliście dać wody do tego? Do czego? Do tej fontanny? Nie, do fontanny nie. W jest tej fontanny? Fontanna. To takie, coś na środku dziwne. Nie, ja nie ogarniam tego. Może tu gdzieś jest... Się... A spróbuję nalać. Coś takiego dziwnego było. Tak, to się nalewa, tu coś się zaświeca. Ale, no jak. Do fontanny? Do... Ale co? Do fontanny z konewki. No to ja lałam i nic się nie stało. No no to zależy, ja... może gdzie stoisz. Ale co ci się zaświeca? Bo chodzi ci Poczekaj. o to na środku, tak? Tak, i znaczki no ja się do tego na niebie Ale z jakiej no. może manierki, powiedz, bo mi to nie zadziałało. Z dużej czy z małej? Z. Czekaj. I, do, i pod, na które nalałeś? No to jest jeszcze ale to, to jest jeszcze pytanie. Ale jak, na, na jaki które? symbol nalałeś? To ty lałeś wow. na jakiś symbol? No to no tak tak są symbole. Są nie? trzy takie jakby miseczki, nie? No i na, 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 z którym symbolem nalałeś? Dobra, nie, dla mnie Patrzcie, to jest po prostu... podchodzicie i do tego... <laughs> Mam rękę. Na... Dobra, ale na, na jaki symbol nalałeś? Jak podchodzisz w ogóle, to ona sama wybiera sobie nasioną. Aha, okej, okay, dobra, widzę. Mhm. I eee, słuchajcie, dnęka? mam Czas wróżkę. Trzeba złapać wróżkę? No to zaraz. No złapałem, mam katzenkę. Okej, okay, ale okay. gdzie? Jak jest fontanna. To przy fontannie jest wnęka. No bo tam pisał, ale fontanna to rozumiem, po dzieci... Taka, ta ci... fontanna Taka normalnie fontanna, No to ja tam byłam wypływa. przed chwilą. Tak. tak. No i nie widziałam wnęki. No i tam było Boże, wtedy napisane, to że... Jak że jak wyjdziemy, tam... to trzeba uważać na wróżkę, nie? Jak to wrócić tam teraz? No, kocześ? Nie, przeskocz na drugą stronę. Aha, na drugą no, złapię tą wróżkę kiedykolwiek, bo to jest jakiś dramat. Boże, ale to jest tyle krzaczorów, że ja nie wiem gdzie. A jest tu jakaś wnęka obok. Jest, taka za ukryta. No. <laughs> jest, no. Tak, wciul. No jest, jest. Czyli wodę można nalać, można dać nasiono i co, wróżkę jeszcze wtyknąć? <laughs> ale jeszcze słuchajcie, tam ta strzałka, może tam trzeba wróżkę wypuścić w tej strzałce. Jak tą e, kulkę włożyć No to ja bym właśnie. Wiecie o co chodzi? Tak. Próbujemy, no ja złapałam. Tak? Złapałam wróżkę. Idziemy do tej strzałki teraz? Idziemy zaraz. Ale wróżka to jest na dole. zobaczyć. Tak, tak, no przy Fontannie On masz taką wnękę w zaroślach. Mhm. Musisz tak. się rozejrzeć dokładnie. Ale masakra to było tak zlewające się. Mhm. Dobra, no ja zeskoczę na dół i zobaczę, czy da się wypuścić tą wróżkę tam przy tej strzałce. Ona złapie ją, czy jak? No właśnie jak to trzeba, akcję łapać. nacisnąć, czy co? Czy jak, jak to doma. łapać, wejdź tak na sumie na sam środek i po prostu kliknij tą łapaczkę. Aha. Nie dramat, nie ona nie chce tutaj tej strzałce nic zrobić. No właśnie mi też nie chciała, Dobra, wszystko nawet działa. tak ręcznie próbowałam, wiesz wiem, wiem, Masionko się da i da się wody nalać, a wody też się da nalać, tak? Do no, któregoś się da. da, tylko co zapisz najpierw i z jakiej manierki? Jeszcze raz z konewki konewki. Jak się naleje, to powinno się na niebiesko znaczek zrobić. A z której strony wodę nalewacie? To ma znaczenie, czy nie? Ma. To z której nalewacie? Nasionko najpierw włóż i dwa cię zastaną, to są już zbierzesz. A Nasionko jest tam, tak? Uh -huh. Mhm. Nie no, ale wóźcie. nie, że bierzesz, no bo chyba żebyśmy tak samo nalali, nie? No nie, bo jak źle, to nie zaświecić Nie jest. no, co wy, no wróżka ona też w wtrynia przecież, No to biedno. tak mówiłem od początku, że może wróżkę. No to musimy się tam wrócić z tą wróżką, bo przecież my nie mieliśmy wróżki, no to skąd mogliśmy wiedzieć Dobra, wróżka. Tu się nie da nic zrobić. No to pewnie woda. I woda tam, tak. Tylko z małej, tak? Wróżkę no. Mam. I do tego trzeciego mówisz, żeby tam. No dobrze. Ej, ale ja w tą wróżkę i mi się. No I dobra. się nic nie zapaliło w sumie. Tak, nie Czyli zapaliło wszystkie się. Nie, nic... E, aha. Bo na dole jest podpowiedź, jaki znaczek, co do czego i co z tego wyjdzie. To Ej, a może to trzeba w odpowiedniej kolejności, słuchajcie? No to takie było jakby... coś się zepsuło, taki odgłos. Tak. Coś plus coś to daje coś. No Tam właśnie. da się złapać ponownie... nie, nie da się. <laughs> to nie się ja nawet. No ale nasionku chyba musi być, co? No, nie wiadomo, czy musi być. ja, ja wodę ja to wczytuję, ja... bo to był taki, jakby coś się spieprzyło. Jakby się coś spieprzyło dokładnie. A ja naleję Idę wodę tam i nasionko, i zobaczę. Idę tam na dół zobaczyć tą podpowiedź. Mam jeszcze tą wróżkę? Nie mam. Ja też musiałem przeczytać. <laughs> ja pierdził wódkę, Dobra, I mus muszę, muszę dać... znowu się wrócić, dobra. Ja spróbuję na. Kuź, ona tak się przesuwa tym. na tym. Nasiąko się zabłysnęło, więc musi być ok. Nie, najpierw trzeba wodę chyba? Ja nie, wodę spróbuję. spróbuję? No ja bym wody. za dużo musiała poprawiać. Nalałem wodę i nic się nie wydarzyło. Ale wodę... Tak, bo trzeba dwa połączyć ze sobą. Tam Ech. jest napisane tak na dole, że woda plus chyba wróżka równa się coś tam. Czekaj, no mam sejwy, ale... Ale na pewno nie zielone, na pewno nie nasionko. Mam taki dźwięk... No to ja pierwszy dałam nasionko i się zapaliło, że jest okej. Okay. Mam taki dźwięk no elektryczny. Wiem. Taki mieliście dźwięk? No to, tak, to właśnie zły jest. Tak, że coś zjebało się. A przepraszam. No. Ale co Aha. się nie świeci. Nie, woda. ta wróżka. Jak woda. Ale woda ta duża jak coś tak, Nie, no, yy, no. Nie, może po prostu źle nakierowałeś, bo czasami też tak może być. Jak Lara ci wciska, wiesz, wylewa wodę escape'em, nie? Nie uh -huh. o co chodzi dobra, to czekaj. Ale ty, so, ty poszłaś na mnie? Yy, no, rozglądam się. O, Ja czekać, nie? No, co chodzi? Jaś czekać. Cichu. Miałaś czekać. No to ja też idę dalej. Nie, no czekam tutaj. A, już weszłaś pewnie po drabince. Jakiej drabinca? Jest drabinka taka. No to nie, ja się tu na razie rozglądam. Mają tą wróżkę, Wiesz, Ale to jest tam czekałem. Nie ma nic do rozglądania się. Są dwie, dwa przejścia chyba, tak? Jedno. że tu już jesteś I co na tumburski? górze. No, wróżka, wróżka. Idę po koniczynę. No. No tak. No to co, wchodzimy tam, Ale nie? podobało mi się to, słuchajcie, ta zagadka. Mimo Aż. tego, że na początku nie ogarnęliśmy, nie? to tu chodzi? Mm. Nie rozumiem tego. Ja też tego nie rozumiem, bo to, gdzie to prowadzi w ogóle? W dupę gdzieś. A tu jest... Rozumiem. Lepy zaułek dotarłem, nie? No ale mi nie działa to. Nie, bo to jest kolejna drabinka, dobra. Nie ma, nie ma tu koniczyn. Ale poczekaj, ta wróżka niech ci trochę polata. Polatała ci już? No, ona później znika. Ona potem znika i dopiero się koniczyny pojawiają. To nie A, tak od razu. No to już myślałem, że mam... no to czekam. Ale musisz pobiegać tam chyba gdzieś z nią. No to idę. Tam w stronę tej strzałki. Najpierw. Tak, no, jak no. wokół tej strzałki właśnie biegałeś. Ona już. w ogóle gdzieś leci do, do takiego... ...adyla. No, i pewnie dzięki temu te koniczyny się pojawią, nie? Bo ona ma zniknąć pewnie, po prostu jak totem to działa, bo to jest jak duszek. No o, tak, o, tak. No dobra, znikła. Jest w ja nie wiem gdzie tu iść. No nie wiem, co się spinam. To to. Gdyby ta strzałka, to byś tutaj nie znalazł. Mam jakiś domek, jakiś zdobyłam. No zamek dlatego ta zdobyłam. kulka była potrzebna. I zamek zdobyłam, taki ma makietę zamku. Poczekajcie, mam kacenkę. Ja jestem czy koniec. Śliczna nota. A mam też zamek. To, wkładasz tam koniczynka? No i to po takiej kolorowej drabinie? Tak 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 tak, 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 tak. No, to no to i dokładnie. właśnie te drapiny doprowadzą do, do cię takiego do zebrania takiego zamku yy, makiety takiej. Mm. Ej, to te, jest te powinny ten dać. No właśnie, tego też mi brakuje. Takie takie Jak się skacze, nie? Tak, powinno tak machać po prostu. czy udało się to zrobić. Może na dzisiejszych czasach. Koniec? Koniec! I zobaczcie, Koniec? i teraz my zaczynamy... Ja wiem co to jest za level. Pamiętacie go? To, to... Aż Czekajcie, tutaj... bo ja jeszcze nie widzę. Teraz odlokowałeś sekretną rozgrywkę, teraz możesz przejść zamkowe poziomy dużo szybciej. u nas ki miałem trzech, postrzecham już zaklęć, bo mi obias cały obi... No no. To już było chyba, czy nie? Tak. Czy nie czytaliśmy tak, tego? Tak, tak, tak. Czytaliśmy to. To, też to było. Nie, Ej, osu. ale to w takim razie tu był ukryty, tak? Tak. Ten bonusowy mm -hmm. poziom, w tym no. poziomie tutaj, w tym zamku, w tych ogrodach. Tak, tak. tak. Spodziewałam się czegoś więcej od, od tej wróżki. A to jest Nie, demo. no nie było aż tak złe. To jest nie, demo. no ja nie mówię, że to było złe, ale myślałam, że troszkę bardziej rozbudowane. No tak, tylko to zostało no, że To było demo, DSEO, De to było no demo. No tak, to było demo. tak. Tak, bo tam pisał już to z demo. Mhm. No właśnie, czegoś ty chciała. To co, co obniżesz ocenę z dziesiątki na 9,5? i Nie, dobrze, że ocenialiśmy to przed wróżką. Napaliłam to w poprzednich odcinkach. Nie, ja bez wróżki to ja nie wstawiam tego w ogóle. No szkoda, bo powinno Ale... być więcej magicznych rzeczy z no takich tak, no, z wróżką to właśnie mi się wydawało, że to już będzie takie przecukrowe, przemagiczne. Jak tam morski zdobyłeś tą makietę? No, ale był i było taki było. A co to w ogóle jest za tak. makieta? Właśnie Była mamy. Była wróżka. Nie, no, nie, no, już wróciliśmy tutaj chyba nie. Aha, czyli tego nie ma. No. Dupa. No dobra, to co? To końc tyle, na, tyle, na tak. tyle tej całej przygody. Kingar, tak, słuchajcie, moda się. na sukces w końcu się skończyła. 33 odcinki, myśleliśmy, że będzie 50. Tak. No tak, <laughs> no i... tak. 50. Mhm. No, no, no. uh -huh. No i słuchajcie, Jeruzalem Project, no. no Karuzelskiego i na to nie ma opcji. Nawet takiej i ciśniemy. Karuzelom? Tylko wiecie, zobaczycie pewnie ten Custom yy, w grudniu 2022. <laughs> no, tak może być. A to jest długi custom? No, chyba podobny do tego. Wiesz, yy, tak długościowo. Jeruzalem. To co, Karuzelem? Tak. No <grybki> to karuzelę, dobrze. to karuzelę. Dajcie coś, jak mi się podobała podoba, wróżka. Dajcie w ogóle znać, bo nie powiedzieliśmy. O, to... Dobra, no, dobra, dobra. Się, no. znowu, pa. Cześć. Pa. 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 Nie. <grybki> oh Koniec. Pa